Siemano widzowie, a dzisiaj sobie zagramy w Age of History dwa i to jest właśnie, widzowie, druga część, co próbujemy się stać sowiecką Rosją. No. I tutaj już jednostki idą na Gruzję. Mm, Z Gruzją chyba mieliśmy wojnę w ostatnim odcinku. No właśnie. No. To teraz widzowie sobie wyślemy te jednostki. Ale dobra. No z Gruzją mam słabe bardzo relacje, ale z Ukrainą dobre, z Białorusią złe. Ale po Gruzji sobie wjedziemy tutaj w te mniejsze kraje, a potem może w Ukrainę i na końcu Białoruś. Więc widzowie, dobra, to trzeba widzowie rekrutować armię. Nową Gruzję. Ale w sumie Gruzja to nie muszę aż tak dużo rekrutować, bo Gruzja to mały kraj. Jak zawsze, można tak powiedzieć. A potem się okaże, że ma duże jednostki. <laughs> Tak zawsze jest. Ale to weźmiemy sobie połowę jednostek tu. Tutaj też połowę. Tutaj jeszcze muszę zrekrutować połowę. No i dobra. Można wlecieć w Gruzję. Dobra, wlatujemy. Zapowiedz wojnę. Wlatujemy. Pyk. Pyk. Tu. I tu wlecimy. O, tutaj się ochronili dużo razy. Uuu. Nie spodziewałem się takiej armii Gruzji. Ale zaraz to załatwimy. Żeby się po całej Rosji nie rozlewali. To wyślemy tu jednostki. Tu. Dobra. Tutaj jeszcze zrekrutuję armię. Żeby się nie mogli rozlewać. Nie, nie mogę. Dobra. Czyli teraz będzie takie rozlewanie. Fantastycznie. Zaraz sobie z tym poradzimy, mam nadzieję. I dobra. Kurde no. Takie rozlewanie po całej Rosji to nie fajne.
Muszę dogonić normalnie. <clears throat> Jak ich nie dogonię, to będzie lipa. Tutaj musimy sobie trochę armii zrekrutować. Dali sobie. Mogę tylko trzydzieści. No. Dobra. Dogoniłem im nar- armię nareszcie. Nareszcie mamy całą Gruzję, więc teraz możemy sobie ją całą wziąć. Mam nadzieję. Dobra, wyślij żądaną. Dobra, mamy całą Gruzję. Teraz jeszcze trzeba... Nie no, na Kazachstan nie wiem, czy wlecę teraz. Ale Uzbekistan. Hmm. Turkmenistan znaczy. No. No. Turkmenistan może wlecę. Ja tu muszę port jakiś zbudować. <clears throat> Dobra. Sorry widzowie, że no, mam trochę czasami inny głos, ale trochę coś mi chyba gardło wzięło, nie wiem. Dobra. Coś tu się ruszyło w Azji? Nic. Nic się nie ruszyło. Dobra. Bo teraz można wlecieć w tą, kurde, Ukrainę. Ale z Polską ma niefajne relacje. Tak właśnie widzimy, bo z nami też nie ma dobrych. Dobra. Sobie armii dużo zrekrutować. Tą Ukrainę, bo Ukraina jest duża. A taka jak my Rosja. Znaczy, nawet Polska, ale... Ale to jest gra. <laughs> To mogę tak powiedzieć. Dobra. Bierzemy te jednostki tam. Tutaj niech idą. Bo oni tutaj mają porto. To wyślemy tutaj może. Mhm. No. <clears throat> I sobie jeszcze myślę, poprawię relacje z Polską. Mam minus czternaście. Sobie poprawimy relacje. I widzowie, zostawcie suba, lajka. Ja miał takich więcej odcinków. Bo właśnie bijamy sto subskrypcji. No. Jak będzie widzowie pod tym filmem może, może dwadzieścia łapek, to nagram, jak stworzę Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Albo nawet Imperium Osmańskie. No dobra. Teraz można cisnąć na tą Ukrainę.
Po Ukrainie na Białoruś. Mm. No dobra. Nie przeniesiemy. Jak to nie tutaj pójdzie. Ale Rosja ma mało portów. Jest duża, a ma mało portów, nie? Tam wyspy, Ros wyspa Rosji, no. Dobra. Dobra, no. Ale nic się nadal chyba nie ruszyło. O nic. Dobra, to idziemy na Ukrainę trzeba się szykować. O, mam z kimś wo wojnę, z Irlandią. Z Irlandią, no. Irlandia, Irlandia. Daj mi spokój. Dobrze? Irlandia, proszę cię. Irla Irlandia, no. Biedzimy po trochę. Mm. Mm. Dobra. <clears throat> Jesteśmy drugą potęgą, widać chyba. Nie, pierwszą. O, Rosja. O, pierwsza potęga jesteśmy. Przychód. O. Prowincje to mamy największe, widać. Hmm. Dobra. To nie możemy tutaj na Ukrainę armię wysłać. Się chyba już skończyła wojna z Irlandią. Z tego co widzę chyba. Dobra, sobie zrekrutuję trochę armii. Już na tyle. Wlecimy w tą Ukrainę, no nie będę czekać, nie? To wlecimy w tą Ukrainę. Ją załatwimy. Ukraina, z tego co wiem, to jest wyczerpana w prawdziwym życiu. Ale... Ale tutaj nie, bo tutaj to by też będzie wyczerpana. Zaraz, przyznasz. Tutaj jeszcze zapomniałem o tej prowincji. I mamy dużo wojska, ale to jeszcze nie wystarczy na Ukrainę. Uuu, Polska wleciała w Ukrainę. To jest chyba... To jest chyba bardzo dobrze, żeby mi wypowiedzieć wojnę. Sobie polityczną. Tyk. Tyk. Sobie tak wyślę. Mam bardzo mało kasy.
Ale zaraz postaram się ją odbudować, tą kasę. Dobra. Jednostki niech się desantują tu. Uuu, Stany! Stany, odwalcie się ode mnie. Ja tu nawet portu nie macie. Co wy teraz zrobicie? <laughs> Hmm. Stany Zjednoczone, odwalcie się. Trumpie, któryś dostał... Dostał hufa Trump. <laughs> Dobra, nieważne. Teraz ciśniemy na tą Ukrainę. A później na Polskę, bo Polska wjeżdża w Ukrainę właśnie. Dobra. Wlecimy. Dobra. Ta armia idzie tu. A ta niech pójdzie sobie tu, tutaj. Dobra. Możemy się już tutaj rozleść, tak? No już mamy ca- całkowicie całą, całą Ukrainę. Tu jeszcze jest Ukraina, ale ja już sobie chyba z Ukrainą dam pokój. Dobra, Ukraina.
Ukraina, no. Ja chcesz pokoju? No, chcę pokój. Nie. Dobra. Weźmiemy tą Ukrainę. Damy jej pokój. Ukraina. Bierzemy wszystkie prowincje. Zgodziliście się, no. Zarąbiście. Zarąbiście. Potem trzeba będzie w Polskę wlecieć. Polska trochę nam tu terenu zabrała. Ale dobra, to, to jest... To jest na razie Polska to jest nic. <laughs> Nie no. Polska to jest bardzo dobry kraj. Ale dobra. Później sobie w Kazachstan wlecimy. No. Może tutaj w te kraje na dole. Później. Ale dobra, teraz sobie możemy wlecieć w tą Białoruś, którą już przesyłam jednostki. Stany nie, nie odmówiły wojny. Oni nawet portu nie mają. Nie wiem, po co oni mi wojnę wypowiadają ciągle. To są jakieś debile. U, tu jest jeszcze Ukraina. To ja im kurde zabiorę jeszcze tę prowincję. I sobie na to, żeby jej jeszcze raz wypowiedzieć wojnę później. Można tak zrobić w ogóle. Za dwa lata możemy jej wypowiedzieć wojnę, dobra. Ona jest... Mogę ci... Ultimatum nie. Mamy rozejm, no. Rozejm z sobą, no, na pewno. To był rozejm, Ukraina. To jest zło. <laughs> Dobra. Myślimy sobie tutaj jednostki. Trzeba sobie jeszcze tereny zasymilować. Gdzie się dało. Dobra. Jak tu mamy te tereny, nie mamy asymilowanych. Dobra. Co, trochę sobie zasymilowałem terenów. Dobra. Teraz idziemy na polityczną. Bierzemy tą Ukrainę jeszcze raz. <laughs> Zaraz. Dobra, ale dobra. Już mi się pieniądze, pieniądze już nie przyrastają bardziej. Jestem z tego dumny mega. Dobra, teraz tutaj pójdziemy. A z Polską mamy teraz jakie relacje? No po Ukrainie to mamy już dobre, no oczywiście, nie? No właśnie. Hmm. Jak, jak ją rozebraliśmy, to mamy dobre. Z Polską.
Ma Białoruś. Jednostek cię zaatakuje. Zażądaj prowincji. Jeśli tyle mogę zabrać. Zgodzisz się? A nie zgodziła się, to później cię zaatakuje, debilu. Dobra. Idziemy tutaj na tą pustynię. <laughs> Ukraińską. I dobra. Teraz mogę jednostki sobie w Moskwie zrekrutować. Tam można dużo rekrutować jednostek. Na przykład takie dwa tysiące na moją kasę. Dobra. Tutaj niech idą. Władimir Putin. O. Nazwę cywilizacji. Mogę już zmienić. <laughs> Ros. Dobra. Nie będę zmieniał. Ale dam jej nadal Rosja, bo chciałabym zmienić na sowiecką Rosję. O. Ale dobra, nie będę zmieniał. Mają, <laughs> nie mają nic. Dobra, nieważne. I teraz ja ustawię ich kolor, bo w sumie taki jest sowiecki kolor. Ło. Takie coś. Takie coś to może już być. Taki kolor to fajny dać. Dobra, teraz sobie wlecimy w tą Europę. Hmm. Idziemy. Już mamy który rok? dwa tysiące dwudziesty drugi. Dobra. I niedługo będziemy mogli sobie wlecieć w tą Ukrainę. Ukraina jest teraz osłabiona po wojnie z nami. I bardzo dobrze. No, z Indiami się bardzo lubimy. O. Z Polką, z Polską, z Polską też się bardzo kochamy. Kochamy się. <laughs> Dobra. Dobra. Teraz możemy wlecieć w tą Ukrainę za rok. Teraz by można było tutaj zobaczyć, jak się świat rozwija. I jest w ogóle Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadżykistan, Kirgistan X D. Jeszcze Azerbejdżan, ja nie mogę. Ale jakie oni mają, kurde, podobne nazwy. Oni mają tacy, takie podobne nazwy.
Że nie wiem. Kurde. Mam takie podobne nazwy, nie? Dobra. Teraz sobie możemy niedługo wlecieć w tą Ukrainę. Już mi się nie chce czekać. To już jest który rok, no. Szybkość jeszcze. Wy kurde, to szybciej minęła, bo chcę na nich kurde zaatakować. Więc dobra. Sobie weźmiemy trochę tutaj, no skipniemy. Dobra. Mamy mega już dużo kasy. Dobra. Mamy już załatwiony problem z U S A. No i dobra. Kiedy będę mógł tą Ukrainę zaatakować? Tu się zbliża kwiecień Ukraina, no. Już się zbliża kwiecień. Co teraz chcesz już walczyć? No oczywiście. Powiadam ci wojnę. No i powiedziemy dzień dobry, tylko po prowincji. Chcieliśmy przyjść. Oj. Oni są lojaliści, oni są osłabieni. Oni są bardzo tacy roz-, osłabieni. I mamy wszystkie prowincje. Teraz możemy wziąć tą pro-, prowincję, te wszystkie możemy teraz wziąć sobie. Dobra. Myślimy żądaną. No i mamy wszystko. Teraz na Białoruś trzeba się może szykować. Albo nie. Białoruś w następnym odcinku. A teraz sobie pociśniemy tutaj z tymi krajami tu na dole. Będzie koniec odcinka raczej. No. Już nie mam siły w ogóle. Już nie wiem ile tu się da, ale dobra. Pociśniemy sobie tutaj z tymi krajami na dole. Cyk.
Cyk. Tutaj jeszcze. O. Dobra, możemy teraz wypowiedzieć mu wojnę może Army, Armenii. Armenia. Wyślij ultimatum. Nas jak zaatakuje. Wszystkie prowincje. Dajesz mi? A bo ja ultimatum mu nie wysłałem, jaki jestem głupi. Dobra. Tu. Już wyślij ultimatum. Nie zgodzili się. Na, na pewno chcecie tak? Na pewno. Nie wiem, czy się opłaca, wiecie? U. Cisnęliście, ale ja tak się łatwo nie poddam. U, no właśnie. Armenia jest... Zaatakowała teraz swoimi siłami. Ale my się bronimy. Tyle, ile możemy. Tutaj. Bierzemy i przesyłamy jednostki. A tak chcieliście, kurwa. Hm. Chcieli wojny, to mają wojnę. Hm. Po prostu chcieli dołączyć do rosyjskiej konfe- konfederacji. <laughs> Rosyjskiej, no, do, do rosyjskiej, do rosyjskiej armii chcieli dołączyć. Do rosyjskiej dominacji. To chcieli. No. To nie mój problem. A teraz sobie mamy tę całą główną część tych Armeniów, <laughs> Armeńków, jak oni się, jak się na nich mówi. Armenii. I dobra. Tu mogę dużo wojska zrekrutować. Tutaj akurat są tereny zasymilowane chyba. Więc sobie można zasymilować. Dobra. I asymilujemy. Dobra, zasymilowane.
Hmm. Dobra. Mamy zasymilowane tereny powoli. Tutaj jeszcze można by było sobie. Dobra, no. Zasymilowane. Teraz polityczne i ciśniemy na ten Azerbejdżan. Dobra. Azerbejdżan. Powiedz wojnę. Wchodzimy tutaj z miłą propozycją o tereny za wojsko. Hmm. No i dobra. No easy. Wjeżdżamy sobie do Azerbejdżana. Uuu, tu też się obronili, ja nie mogę. Tacy mocni. Uuu, uuu. Się rozlali. Ja nie mogę. I oni tu się rozlewają tymi malutkimi swoimi jednostkami. I jest właśnie problem. Czy nie starczy kasy. Ale raczej starczy. O kurde. Uuu. Obroniliśmy się. Dobra. I dogonimy. Dobra, sobie wyślemy tą armię tutaj. Tutaj. Widzicie, jak to przemyślałem? Dobra. Mam już całą tą otoczoną jednostkami Azerbejdżana, który wydał na mnie dużo wojska. I kurde, nie no, rozlewanie na serio. Serio rozlewanie. Mi tu robić. Nie ma rozlewania.
No. Dobra. Chyba nareszcie z nimi skończymy, no nie. To szlak trafi z nimi, Jezu. Się agresywne stają. Zaraz mnie wkurzą, no. Dobra. Mamy ich. Ja to widzowie, ja sobie widzowie robię odcinek ten wtorek, ale go zobaczycie w czwartek. Więc dobra. No i dobra, mamy całą tą. Więc widzowie, dobra. To było na tyle. Tak prezentuje się teraz nasza mapa. No i dobra. W dalszej części może podbijemy tutaj trochę Polski, zapiszemy Białorusi i tutaj Turkmenistanu tymi krajami. Więc dobra widzowie, na razie eluwa pół.